Witam Was, przyjaciele, jestem Tajfun. Przyjaciele, przesyłam Wam wszystkim serdeczne pozdrowienia, szacunek i miłość w ten nowy dzień. Dzisiaj pójdziemy nagrać film z lasu, na który czekaliście z ciekawością. Wiecie, że w lesie śledziliśmy wilki, szakale i dziki i znaleźliśmy sporo śladów. Natknęliśmy się na padlinę rozszarpaną przez wilki, ich tropy, odchody, miejsca, które zniszczyły, naprawdę dużo śladów. W końcu zamontowaliśmy fotopułapkę i zastawiliśmy pułapkę na wilki. Od kilku dni coś tropię. Czy natrafimy na jakiś ślad, czy coś znajdziemy? Naprawdę od kilku dni o to walczymy. Dobrze, Hektorze, spokojnie. W końcu udało nam się uchwycić obraz na naszych kamerach. Wczoraj to złapaliśmy, zobacz, dzisiaj jeszcze tam nie byłem. Wczoraj nawet nie przez fotopułapkę. Sam pojechałem tam samochodem, telefonem nagrałem obraz, zaraz ci pokażę, tam złapałem wilka. Zobaczymy, czy na naszej fotopułapce pojawiły się nowe zdjęcia. Dzisiaj to sprawdzimy i zobaczymy, czy coś się pojawi. Ale przed chwilą spadł ładny deszcz, było lekko mgliście. Wiecie, takie zwierzęta, dzikie zwierzęta lubią taką pogodę, jest duża szansa, że się pojawią. Dlatego dziś zabiorę do lasu waszego ukochanego syna, lwa Włoch, ogiera Włoch, mojego wielkiego syna, ogiera Hektora Babę. Hektor Baba jest teraz łowcą wilków, niedźwiedzi i lwów. Jeśli mój syn spotka wilka lub niedźwiedzia brunatnego, nie wątpię w jego pewność siebie. Zrobi co trzeba. Teraz powoli zabierzmy Hektora Babę. Asja, chcesz jechać? Spójrz na moją Asję. Gdybym zabrał Hektora i Asję, nie zostałby tam żaden wilk, szakal ani lew. Mashallah, mam do was prośbę, przyjaciele. Dla was nagrywam takie ryzykowne wideo. Boże, Hektor, prawie mi złamałeś palec. Synu, spokojnie, spokojnie, książę. Dla was nagrywam takie ryzykowne filmy, więc nie sprawiajcie mi przykrości, proszę was. To nic trudnego. Będę bardzo wdzięczny, jeśli polubicie ten film, zostawicie komentarz i zasubskrybujecie kanał, żeby mnie wesprzeć, przyjaciele. Spokojnie, synu. Dziś nasz pies nie jest na dworze. Aleks, spokojnie. Zamknąłem Dedę i Medę i Pusata też. Ostatnio wczoraj chcieliśmy wyprowadzić Hektora, ale się nie udało. Pomyślałem sobie, że chociaż dzisiaj wezmę Hektora i od razu zabierzemy go do lasu, chłopaki. Hektor tak ciągnie, że aż... Dobra, chłopaki, spokojnie. Inne psy, które zobaczyły Hektora, oszalały, stary. Chodź, książę. Jestem ciekawy, czy dziś mamy nowe nagrania i co stało się z naszym mięsem, czy zostało zjedzone. Mam nadzieję, że natknęliśmy się na jakiś dobry ślad, stary. Nakręć tego lwa, niech kraj zobaczy lwa. Maszala mojemu synowi, włoski ogier, włoski mój lwie. Teraz ładuję Hektora do samochodu. Kontynuujemy w lesie tam, gdzie skończyliśmy, przyjaciele. Przyjaciele, teraz dotarliśmy do lasu. Zabrałem też Hektora babę ze sobą. Izabel też jest w samochodzie. Zastanawiałem się, czy ją też wypuścić.
Może się pobiją, nigdy nie wiadomo. Pokaż trochę okolice. Teraz jest zimno, chłodne powietrze, atmosfera jest świetna. Powoli zaczniemy teraz odkrywać okolice. Zobaczmy teraz, czy w tej dobrej okolicy są jacyś pasterze owiec, czy nie. Bo wypuszczenie Hektora Baby byłoby problematyczne. Dlatego musimy bardzo uważnie obserwować otoczenie. Proszę, oglądajcie film bez przerwy. Nie przegapcie niczego, jeśli zauważycie coś, na co ja zwróciłem uwagę lub czego nie zauważyłem. Napiszcie to w komentarzach, żeby... Podejmijmy odpowiednie kroki, kim on jest. Chodź, synu, ostrożnie, ostrożnie, synu. Cześć, bracie, proszę. Naprawdę? Dokładnie. Dzięki, wejdź, wszystko w porządku, a u ciebie jak? Nie zrobi nic złego, prawda? Nie, nie, chodź, możesz pogłaskać, chodź. Spokojnie, Hektor, chodź. Dzięki, bracie, my też. Ostatnio coś tam zrobiłeś, pamiętasz? No wiesz, jak to jest. Ostatnio zamontowaliśmy fotopułapkę w lesie, nasze poszukiwania trwają. Kilka dni temu, oprócz fotopułapki, sam przechodziłem tędy z kamerą i udało mi się uchwycić pewien obraz. Spójrz, spójrz. Schował się za krzakami. Zamknij samochód na chwilę. Właśnie tutaj się kręcił. My też mamy gospodarstwo po drugiej stronie, bracie. Tak. Farma bydła. Tam też miałem swojego psa pasterskiego. Tak. Potem zobaczyliśmy na kamerach, że pies był słaby. Potem długo oglądaliśmy i śledziliśmy to wszystko na kamerach. Dobrze. Potem przyszedł wilk, dusił go i tak dalej, a potem zabrał i wyniósł. Gdzie dokładnie jest wasze miejsce? Tam tutaj naprzeciwko, bracie. To niedaleko stąd. Macie tu wilki? Naprawdę tak to wyglądało na kamerach. O rany przyszedł sam, czy jest ich tam 3-5 sztuk? Naprawdę. Wiesz, te wilki najpierw wypuszczają jednego najsłabszego. Chyba były 3. Pies był na łańcuchu i był jeszcze trochę szczeniakiem. O rany zjadły psa, tak? Potem go nie znaleźliście. Nie znaleźliśmy, jak mielibyśmy znaleźć? Naprawdę, bardzo mi przykro, bracie. Dzięki, bracie. Więc sprawa z wilkiem tutaj się wyjaśnia, tak? Prawdopodobnie tak, bracie. W takim razie musimy podejść do tego trochę ostrożnie. Dokładnie. Twoje! Szczerze mówiąc, psy są już w klatce. Na wszelki wypadek macie tam płasko czy las? To las, a przy naszej farmie jest płasko. Dobrze. Po bokach jest las. Tak, tam też jest las. Dokładnie. To znaczy, że tamte okolice sobie upodobali, co? Dokładnie, bracie. No to naprawdę, słuchajcie, ten nasz brat tutaj coś przeżył. W takim razie naprawdę musimy być bardzo ostrożni. Z wilkami nie ma żartów. Naprawdę nie ma, bracie. One pożarłyby psa i nas. Naprawdę by zjadły, bracie. Bo teraz wilki chodzą w stadach. Zrozumcie więc, jak niebezpieczny i trudny jest region, do którego przyjechaliśmy.
Mam nadzieję, że ich nie spotkamy, ale niczego nie obiecuję. Naprawdę mam nadzieję, że nie spotkamy ich, bracie. Nie spotkamy ich, prawda? Mam nadzieję, że nie spotkamy ich, bo Hektor jest sam. Oczywiście dziś przyszedłem trochę przygotowany. Zabezpieczmy zarówno psa, jak i siebie. Dziś jest pochmurno, to pogoda, którą lubią te zwierzęta, rozumiesz, bracie? Dokładnie, bracie. Niech nasza wyprawa będzie udana. Przyjaciele, słyszeliście mojego brata. Od teraz będziemy ostrożniejsi. Teraz powoli zacznijmy ponownie patrolować las. Ciekawi mnie, co nagrała fotopułapka. Sprawdźmy to. Dzięki za ostrzeżenie, bracie. Proszę o pozwolenie, wejdę powoli do lasu. Trzymaj się, dzięki. Wpadnij na farmę na herbatę, czekam na ciebie. Dobrze, bracie. No to uważaj na siebie, do zobaczenia. Do zobaczenia, bracie. Czekaj, czekaj, nie. Szans, stój, chłopcze, czekaj. Teraz, przyjaciele, miałem wypuścić Hektora tatę, ale przejechał traktor i on zaatakował traktor. Dlatego teraz go tutaj nie wypuszczę. Chodźmy teraz trochę w głąb lasu, dobrze? Zacznijmy powoli odkrywać. Mówiłem, że słychać psa, to była Izabela. Łobuz mnie przestraszył. Teraz Hektor, jeśli napotka psa, kota, szakala, lisa albo wilka, nie będzie miał litości. Znacie jego charakter. To bardzo ostry pies. Mam go już powoli spuścić. Zobacz, chcę złapać zapach. Czekaj, Hektor. Spuśćmy go, bracie. Niech akcja będzie błogosławiona. Najpierw chcę go śledzić. Najpierw pójdziemy śladami Hektora. Zobacz, pochylił nos. A propos, szakal, którego uchwyciłem własną kamerą, poszedł w tę stronę. Patrz, idzie w kierunku, w którym on był. Chodź, synku, chodź, synku, chodź, synku, Hektorze, tato, chodź, Hektorze, chodź. Bracie, czy on idzie tam, bo wyczuł zapach Izabeli? Poczekaj. Wejdźmy trochę głębiej w las. Mam nadzieję, że pójdzie za nami. Bracie, Hektor poszedł sobie, co? Hektor, chodź. Hektor, chodź. Teraz, ponieważ pada deszcz, ślady stóp na ziemi są bardzo wyraźne. W porządku? Dlatego mamy znacznie większą szansę na wykrycie śladów. Dokładnie obejrzymy okolice. To, że Hektor nas zostawił, nie było dobre. Powinien był iść z nami, bracie. Stój, gdzie on jest? Musimy go zabrać. Hektor, chodź. Cholera, Hektor nas dorwie. Czy jest szalony? Gdzie poszedł ten dzieciak? Hektor, chodź, synu, może coś znalazł i za tym poszedł. Przy samochodzie też go nie ma.
No nie wierzę, Hektor. Nie słychać dźwięku, synu. Gdzie poszedł? Coś znalazł? Spójrz, patrz. A, na dole. Hektor, chodź, Hektor, chodź, synu, chodź, synu, chodź, synu. Bracie, Hektor poszedł sobie. Szkoda, że go wypuściliśmy. To wypuszczenie naraziło nas na ryzyko. Hektor, chodź. Słuchajcie, od 15 minut szukam Hektora. Poszedłem na drugi koniec tego lasu, nawet nie wyobrażacie sobie, jak się spociłem. Jest strasznie wilgotno, bo padał deszcz. Hektor Baba jest zupełnie inny niż inne psy, żebyście wiedzieli. Chodźcie, pójdźmy też tędy. Wywęszył coś, cały czas trzyma głowę przy ziemi jak pies myśliwski i za nim podąża, rozumiesz? Hektor ma bardzo duże szanse, żeby znaleźć, bo cały czas trzyma głowę przy ziemi, nawet jej nie podnosi, ciągle wyczuwa jakiś zapach. Ale jest jedna rzecz, której się boję. Z daleka słychać szczekanie psów, odgłosy watachy psów. Widzisz Hektora? Złapał trop i idzie, stary. Jeśli wejdzie w środek watachy psów, zacznie z nimi walczyć, to może nam przysporzyć problemów, czyli wyczuwa zapach psa. Czy to dzikie zwierzę? Tego teraz nie wiem. Zobacz, wprowadził nas na ścieżki. Te ścieżki, które widzisz, no, są używane przez dzikie zwierzęta. To są ich stałe trasy. Hektor też schyla głowę i idzie dalej ścieżkami, wyczuwa tutaj zapachy. Dlatego jest bardzo duża szansa, że coś nam zaraz wyjdzie na drogę i złapiemy to. Bardzo duża szansa, stary. Hektor, przez ciebie zapomniałem, gdzie postawiłem fotopułapkę. Chodźcie tu, przyjaciele, co to tam jest, co? O rany! Co to jest? Czy tutaj jest jakaś żelazna misa? O, pod drzewem stoi taka miska, jak widzicie. Ciekawe, dlaczego one tu są. Czy to miejsce nie przypomina tego, gdzie ostatnio byliśmy? Podobne, stary. Pamiętasz, jak Asja weszła pod krzaki? Spójrz. Hektor patrzy przed siebie. Hektor, chodź tu, książę mój lwie. Hektor jest niesamowity, naprawdę, aż strach, niech mu się wiedzie. On naprawdę świetnie tropi, no jestem tego pewien jak własnego imienia. Musimy zrobić wszystko, żeby Hektor dołączył do naszej nocnej ekipy. Teraz szybko przejdę na drugą stronę. Dotarliśmy tam, gdzie jest fotopułapka, przyjaciele. Chodźcie, idźmy dalej, musimy się dowiedzieć, co się stało, co się wydarzyło. Na razie nie wypuszczę Hektora Babę.
Jesteśmy na rozdrożu, odejdźmy stąd trochę dalej, potem go puszczę, bracie. Chodź, Hektorze, bo jak się oddala, to sprawia mi kłopot. Daję przykład, jeśli zostaniemy zaatakowani przez dzikie zwierzę. Jeśli Hektor pójdzie przodem, będziemy mieli problem, rozumiecie, to sprawi nam dużo kłopotów. Teraz stój, synu, stój, zobaczymy, lwie, stój. Bracie, jaką Hektor baba ma intuicję węchową, co? Maszala dla mojego syna. Teraz chodźcie, przyjaciele, tutaj jest nasz karton, gdzie zostawiliśmy jedzenie. Aha! Na Boga, naprawdę nie został ani jeden kość. Spójrz, teraz tutaj jest czyściutko. Cokolwiek tu położyliśmy, wszystko zjedli, wszystko zjedli. Spójrz, nie została ani jedna kość. Wiesz, położyłem tu prawie 15 kilo kurczaka, teraz nie ma już nic. Wszystko zostało zjedzone. To jest chyba trzeci albo czwarty dzień, odkąd zostawiliśmy tu fotopułapkę. Dokładnie nie pamiętam, ale powinien być trzeci albo czwarty dzień. Teraz, Hektorze, pozwolę ci się rozejść. Jestem ciekaw nagrań z kamery, przyjaciele. Niech Hektor się przejdzie, może coś znajdzie. Jestem bardzo ciekawy, co złapaliśmy. Najpierw to odkręcę, ale nasza pułapka naprawdę się udała, wyszło świetnie. Mówiłem wam, że one są padlinożercami, nie jedzą świeżego mięsa. Zobacz, ten kurczak tu zgnił, a jak już zaczął śmierdzieć, to od razu przyszły, widzisz? Zwierzęta czekały, aż zacznie śmierdzieć. Musi być padlina, żeby nabrały apetytu. Teraz zobaczmy, chodźcie. Jakie mamy nagrania? Teraz. Tak. Brat zrobił nocne zdjęcie. Co się stało? Zrobił zdjęcie w nocy, ale nic nie widzę. Poczekaj, zobaczę. Aha, patrz, zrobił zdjęcie, widzisz? Wilk naprawdę go złapał. Przyszedł o 7:36 rano, nie w nocy. O 7:36 rano, a o 23:21 jest kolejne ujęcie. Razem mamy 89 zdjęć. Czy widzicie tu coś, przyjaciele? Pewnie tutaj się kręci. Moim zdaniem maszyna wykrywa dźwięk. Aha, patrzcie, tam lekko widać. Patrzcie, patrzcie, naprawdę, przysięgam, to wilk. Widzicie to? Naprawdę przysięgam, to wilk. Zobaczcie, jak został uchwycony. Teraz je tamte kości, które zostały. 23:14, zobaczcie, kwadrans po 11 w nocy został uchwycony przez fotopułapkę. Wilk, bracie, wygląda jak wilk. To szakal? Nie. Wilk ma gruby, krótki ogon, jest duży i masywny. Przysięgam, to naprawdę wilk. Masz może wyraźniejsze zdjęcie?
80, aha, tu na środku to to samo zwierzę. Nie powiem, że to lis, bo lis ma długi ogon i jest mały. Gdybym powiedział, że to szak, szak też jest mały, to zwierzę, maszala jest bardzo duże. To wilk, bracie. Widzisz głowę, uszy, budowę, szerokość. Wilk. Zjada mięso, które tam zostawiliśmy. To też jest o 22:44, patrz, właśnie podniósł głowę. To jest wilk, bracie. Na 100% wilk. Ale tutaj teraz nie ma mięsa. Czy on zjadł to mięso wcześniej? Gdzie się podziało nasze mięso? Chwila! Aha, patrz, no tutaj też jest jakieś nagranie. Co to jest? Tej nocy go nie widać, ale kręcił się tam. Patrz, tutaj jest dokładnie na środku, ale nie widzę teraz mięsa. Widzisz ogon, bracie? Spójrz na grubość ogona, to przecież prawdziwy stepowy wilk. Patrz, ogon jest długi. Patrz, tam poszedł, odszedł sobie. Inny obraz, dokładnie tutaj po środku został uchwycony. Co to jest? Kto to jest? No co to jest? Kurczę, to zdjęcie, chwila, to pies. Zobaczmy, czy jest wyraźniejsze zdjęcie. Co to za białe zwierzę? Aha, pies. Przyszedł kangal i biały pies. Patrz. Rzeczy, które zostawiliśmy, przyszedł i zjadł kangal. Widzicie, patrzcie, jeden kangal. O, na pełnych nagraniach już zostali uchwyceni. Jest tam biały pies. Trochę przypomina pitbulla, ale nie mogę stwierdzić do czego. Co one robią w lesie? O, patrz, oni wszyscy przyszli. W takim razie całe mięso zjadł ten kangal i ten mały pies. Zobacz. Dlaczego oni są tu niewidoczni i czarni? 6:19, 6:12. Na przykład to są prawdopodobnie godziny, kiedy przyszedł wilk. Fotopułapka nie włączyła trybu nocnego, koledzy. W nocy, zobacz, tutaj też przyszedł jeden pies. Chodź, to też inny pies. Patrz, patrz, tutaj też przyszedł inny pies, różne psy przyszły, wilk przyszedł, a potem Tych czarnych, które przyszły, też nie widzimy. Fotopułapka tam nie włączyła trybu nocnego, nie wiem czemu, bracie. Teraz na naszych nagraniach w końcu złapaliśmy wilka, bracie. Naprawdę przysięgam, jestem bardzo szczęśliwy. Od kilku dni byłem podekscytowany, właśnie zaczęliśmy tę sprawę. Jak tropić, jak łapać dzikie zwierzęta i tak dalej. Dzięki Bogu w krótkim czasie osiągnąłem to, czego chciałem. Teraz przede wszystkim byłem ciekawy, jakie zwierzę tu jest. To zwierzę z tych nagrań dokładnie to. Ekran jest za mały, muszę to sprawdzić na komputerze. To albo wilk, albo szakal, jedno z tych dwóch, ale wydaje mi się, że to wilk. Szakal jest mniejszy, szakal jest mały, przyjaciele, on jest drobny. To jest duże, masywne zwierzę, więc wydaje mi się, że to wilk. Zapytam też sztuczną inteligencję. Oczywiście, gdybyśmy zobaczyli to na komputerze, lepiej byśmy zrozumieli te obrazy. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwy. Jak mówiłem, osiągnęliśmy cel. Ustaliliśmy, jakie to było zwierzę. Wychodzi na to, że tutaj przychodzą zarówno psy, jak i wilki, a także szakale. Co to do cholery jest? Hektor wyskoczył. Hektor, chodź, chodź, synu. Synu, czy to są sępy? Może tam też jest jakaś padlina? Hektor, chodź mój lwie, chodź mój książę. Hektor jest z nami, jesteśmy bezpieczni, nie ma problemu. Teraz już wiemy, jakim to jest zwierzęciem. Więc przyjaciele, jeśli wszystko pójdzie dobrze, nasza następna seria będzie tutaj w nocy. Przyjdziemy w nocy, ale zanim nadejdzie noc, musimy znowu zostawić padlinę. Umieścimy padlinę, żeby przyciągnąć zwierzęta, rozumiesz? Potem przyjdziemy w nocy i spróbujemy je złapać. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ciekawi mnie, co się wtedy wydarzy. Oczywiście te zwierzęta, które widzisz, zwykle chodzą tutaj w stadzie. Jeden przyszedł pierwszy, a reszty nie było. Na przykład nie rozumiem dlaczego normalnie powinny być też pozostałe. Ale może zostały złapane osobno. Obraz nie jest teraz całkiem wyraźny. Ta fotopułapka pokazuje bardzo mało. Niewiele widać. Rozumiesz, to nie jest do końca jasne. Musimy powoli szykować się do nocy. Nocą zastanowię się, co zrobić. Sprowadźmy dobre psy. Teraz zmienimy miejsce kserokopiarki, a potem zrobimy dla niej nowe miejsce. Muszę też znaleźć i przygotować miejsce głębiej, w gęstszym lesie. Hektor, baba, chodź synu, tędy. Musimy to zrobić tam, żebym łatwo znalazł zwierzęta, bo w nocy wypuszczenie psów do lasu utrudni ich złapanie. Szczególnie teraz będę śledził, o których godzinach przychodzą. Sprawdzę to na komputerze, dowiedzmy się, o których godzinach jest ich najwięcej. Rozumiecie? Musimy dobrze ustalić, o której godzinie powinniśmy przychodzić. Jak widzieliście, ten wilk zwykle przychodził w nocy, a także około 5, 6 rano zawsze wybierał te godziny. No widzisz, Hektor znowu gdzieś poleciał. Hektor, patrz, ten dzieciak znowu narobi nam kłopotów. Chodźmy go złapać, znowu uciekł. Hektor, chodź tutaj.
No chodź, Hektor, chodź synu, chodź synu, chodź tutaj, narobisz nam kłopotów, chodź tu, nie denerwuj mnie, książę. Naprawdę uciekł Hektor, co on tam zobaczył? Coś zobaczył! Chodź synu, chodź synu, nic tu nie ma, ale jakby coś się pojawiło, to od razu się rzuci. Przyprowadzenie Hektora sprawiło mi wiele kłopotów. W ogóle nie słucha, stary. Hektor, chodź. Hektor! Wiesz, niedaleko jest osiedle. Jeśli tam pójdzie, spotka inne psy i będzie problem, stary. No dobrze, przyjaciele, dostaliśmy to, czego chcieliśmy. Powoli przechodzę w stronę farmy. Miałem tu mięso, które zostawiłem i zamieniłem w padlinę. Przygotuję miejsce i tam je umieszczę. Potem znowu rozstawimy naszą pułapkę. Za dzień lub dwa w ogóle tu nie przyjdę. Będziemy czekać. Potem, jeśli się uda, obejrzymy nagrania i wrócimy tu z rana lub wieczorem. Jeśli macie sugestie, napiszcie je w komentarzach. Wszystkie czytam i rozważam. Z okazji tego pięknego dnia nie szczędźcie swojego wsparcia. Dajcie lajka pod tym filmem, przyjaciele. Bardzo was kocham. Dbajcie o siebie i nie zapomnijcie zasubskrybować.